Raphinha odrzucił Saudyjczyków, Szczęsny błyszczy, Barca pokonuje Real w finale Pucharu Króla. F C Barcelona pokonała Real Madryt trzy i dwie dziesiąte po dogrywce w finale Pucharu Króla dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na Lacartują w Sewilli, zdobywając drugie trofeum po Superpucharze Hiszpanii, mimo absencji Roberta Lewandowskiego i Alejandro Balde. Raphinha, który ujawnił w T N T Sports, że rok temu niemal przyjął ofertę Saudyjczyków, asystował przy golu Pedriego i był liderem ataku, a Wojciech Szczęsny, z kluczowymi interwencjami, zapewnił zwycięstwo w bramce. Kataloński sport przewiduje odejście Inakiego Peñi latem z powodu frustracji, a kryzys finansowy Barki może zmusić do sprzedaży gwiazdy, czy Raphinha, typowany do złotej piłki, zostanie. Oto kulisy El Clasico, wyznania Brazylijczyka i przyszłości Blaugrany. F C Barcelona, lider La Ligi z siedemdziesięcioma sześcioma punktami po wygranej jeden przecinek zero z Mallorcą, jest w grze o tryplet finał Pucharu Króla, półfinał Ligi Mistrzów z Interem Mediolan trzydziestego kwietnia i szóstego maja, Zalewski, Zieliński i czterypunktowa przewaga nad Realem. Trzecie El Clasico sezonu po cztery przecinek zero w lidze i pięć i dwa dziesiąte w Superpucharze było batalią Real, bez Kyliana Mbappe w wyjściowym składzie, kontuzja, ławka Daniego Carvajala, Edera Militao i Eduardo Camavingi, walczył o uratowanie sezonu. Robert Lewandowski z czterdziestoma golami w czterdziestu ośmiu meczach, dwadzieścia pięć w La Lidze, jedenaście w L M, opuścił finał z powodu urazu mięśnia półścięgnistego, komunikat Barki, dwudziestego kwietnia. Dwa i trzy dziesiąte tygodnie pauzy, a także pierwszy półfinał L M oraz mecze z Mallorcą i Valladolid. A S szacuje powrót na rewanż z Interem szóstego maja. W Celcie cztery trzy nie strzelił setnego gola dziewięćdziesiąt dziewięć, Sport sześć dziesięć, brak precyzji. Mundo Deportivo uspokaja, Barca wygrała trzynaście z czternastu meczów bez lewego od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w tym jeden przecinek zero z Realem w Pucharze Króla dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Raphinha, z trzydziestoma golami i dwudziestoma trzema asystami w czterdziestu dziewięciu meczach, stał się liderem Barki pod wodzą Flicka, za Xaviego był zmieniany w sześćdziesiątej minucie, a plotki o odejściu mnożyły się. W T N T Sports ujawnił, że rok temu, zmagając się z problemami mentalnymi, rozważał ofertę Saudyjczyków. Pieniądze odmieniłyby życie mojej rodziny, ale chciałem udowodnić coś w Europie i zostać w kadrze Brazylii. W finale asystował przy golu Pedriego szesnaście minuta, jeden przecinek zero, a jego blond fryzura, ukryta pod czapką na treningu, wzbudziła sensację Mundo Deportivo. Szczęsny, z trzynastu czystymi kontami w dwudziestu pięciu meczach, był filarem parady przy strzałach Viniciusa i Mbappe uratowały Barce Sport, bohater, przecinek. Z Mallorcą błyszczał Sport siedemdziesiątych, po błędach z B V B, karny i Celtą gol na jeden i jedną dziesiątą, gol kropka com cztery dziesiąte.
Uraz palca, Kanal, Sport i powrót Ter Stegena, kadra, Sport, na ławce, nie złamały zaufania Flicka as Juan Jimenez. Szczęsny gra z Realem i Interem. Deco dla Daźń, Wojtek zostaje na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Inaki Pena, sfrustrowany rolą rezerwowego, odejdzie latem, Sport, dziesięć milionów euro, La Liga lub Championship. Mecz miał dwie odsłony, Barca dominowała w pierwszej połowie, Pedri strzelił po asyście Yamala, a Kounde i Olmo słupek byli blisko. Real stracił Mendiego, kontuzja. W drugiej połowie Real, z Mbappé, przejął kontrolę, Szczęsny zatrzymał Viniciusa, ale Mbappé wyrównał jeden jeden, siedemdziesiąta minuta, słupek, a Tchouaméni dał prowadzenie dwa jeden. Torres wyrównał dwa dwa, osiemdziesiątej ósmej minuta, a sędzia Ricardo de Burgos Bengoetxea anulował karny dla Barki po A R. W dogrywce Kounde strzelił w sto szesnastej minucie trzy dwa. Skandal z biletami, błędne dane, Marca, atak Realu na sędziego niekompetentny, napięcia z Tebasem i groźba bojkotu Realu zdementowana, podgrzały atmosferę. Kontuzje Bolt, trzy tygodnie i Quesadołów sezon zagrożony oraz terminarz dziewięć meczów w dwudziestu ośmiu dni komplikują plany. Kryzys finansowy Barki może zmusić do sprzedaży gwiazdy na przykład Kounde, oferty siedemdziesiąt pięć i osiem dziesiątych milion euro, ale Raphinha chce zostać. Mundo Deportivo reflektuje, Szczęsny i Raphinha to filary, tryplet w zasięgu. Kibice na portalu X, Wojtek, Mur. Raphinha, zostań. Inter zweryfikuje, Interia Sport zrelacjonuje, czy Barca zdobędzie tryplet.